Trap Monopoly, Monopoly, Trap shit, ho, ho.
No i tak. Teraz tak. Kwipunek kliknij. E, na tym tutaj, prawym. No, otwórz kontrakt. I teraz te wszystkie te fioletowe musisz poklikać. Nie, nie, musisz kliknąć i wybierz do, do wymiany. O, no.
E.
Normalnie i możesz przynieść szczęście. Czemu ten ma jakiś znaczek? Najedź na tego, czekaj, co on ma za znaczek. A, bo ma naklejkę jeszcze. Ha, ha, taki z nim.
A co znaczy zbadaj?
To znaczy, że możesz go zobaczyć, jak bliżej wygląda. I teraz jak naciśniesz kontynuuj, to się kontrakt pojawi. I tu musisz e, podpis zrobić. Możesz jakiś obrazek, albo co tam chcesz. No. Jeszcze coś chcesz tu popisać po tej kartce, czy, czy nie? Może gdzieś indziej coś popisać, jak chcesz. A jak nie, to dajesz wyślij kontrakt, jak już nie chcesz nic pisać. I zobaczymy, czy mi przyniesie szczęście. Czy niekoniecznie.
Ale nie będziesz mnie mordować, jak nie.
Nie, tylko będę ci wypominał, że mówię, żebym kupił i wymienił, a jak będzie głupia, głupia broń, to, to będę smutny. O, o! Tylko jaki ma ten?
Ten za dwanaście?
No nie, zależy jeszcze w jakim jest stanie. Przetestowany w boju, zaraz sprawdzimy, to może być ten za dwanaście. No, szkoda, że to nie ten banan, ale dobra, kliknij tam F osiem jeszcze.